Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś będzie horoskop dla osób spod znaku byka na rok 2021. Będziemy omawiać każdy miesiąc osobno, tak więc już zaczynamy. Horoskop dla osób spod znaku byka w 2021 roku. Karty pokażcie, jaki będzie rok 2021 dla osób spod znaku byka. Rok 2021 dla osób spod znaku byka. Jaki będzie rok 2021 dla osób spod znaku byka? Jeżeli chodzi o miesiąc styczeń, tutaj osoby samotne macie szansę poznania jakiejś wartościowej osoby. Możecie wejść właśnie w jakiś romans z osobą, która ewidentnie będzie w Was zakochana. Tutaj jest kwestia też możliwości odezwu od osoby, od kobiety, którą już znacie. Bądź też może być taka sytuacja, że właśnie przez jakąś Waszą znajomą macie szansę poznać tą nową partnerkę. Tak więc tutaj u Was będzie się dużo działo i też karty pokazują, że jeżeli chodzi o kwestie finansowe, żebyście, że tak powiem, podchodzili do spraw związanych z pieniędzmi, z głową, żebyście przynajmniej w styczniu nie wydawali więcej niż jesteście w stanie zarobić. Teraz sprawdźmy miesiąc luty. Jeżeli chodzi o miesiąc luty, tutaj karty pokazują, że u niektórych z Was mogą być jakieś problemy w pracy, bądź też ze znalezieniem właśnie pracy. Karty pokazują tak, jakbyście obrali jakąś nową drogę, być może dla niektórych z Was będzie to wyjazd zupełnie do innego miasta. W każdym bądź razie, jeżeli ze względu na jakieś nawarstwiające się problemy, najprawdopodobniej związane z pracą bądź też pieniędzmi, podejmiecie chęć pójścia w zupełnie innym kierunku, od razu karty pokazują, że odżyjecie i wreszcie ruszycie do przodu. Miesiąc marzec.
W marcu tutaj, kochani, uważajcie na jakieś oszustwa. Tutaj jest taka kwestia, że prawdopodobnie ze względu na jakieś oszustwo, bądź też na to, że wy poczujecie się oszukani, zapragniecie tak jakby też rozpoczęcia wszystkiego od nowa, choć niestety zabraknie Wam motywacji, zabraknie Wam siły, żeby pójść w zupełnie innym kierunku, bądź też na pewne kwestie spojrzycie zupełnie z innej strony, bądź też ten miesiąc marzec będzie takim miesiącem, gdzie będziecie chcieli dość szybko coś zrobić, ale no niestety rozwlecze się to. I tutaj też karty pokazują, żebyście uważali na kwestie związane z nogami, tak więc uważajcie na jakieś stłuczenia bądź też złamania. Miesiąc kwiecień. Jeżeli chodzi o miesiąc kwiecień, to karty pokazują, że być może część z Was tak jakby pożegna się z takim trybem życia, które była być może wieczna zabawa, był to taki tryb życia dość rozrywkowy. Może tu być akurat kwestia nawet i wyruszenia za granicę. W każdym bądź razie wiele z Was zostawi za sobą Wasze dotychczasowe życie i pójdziecie w całkowicie w innym kierunku. U niektórych może być też kwestia nasilonych kontaktów z osobami z zagranicy. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Jeżeli chodzi o miesiąc maj, to te karty pokazują tak jakby los Wam sprzyjał, macie szansę na wygranie jakichś większych pieniędzy, ale no niestety to, co może Wam się wydawać właśnie takim szczęściem od losu, dość szybko może obrócić się w popiół, tak jakby to była taka bańka mydlana, która nagle pęka. Karty też pokazują jakieś większe kontakty z osobami z przeszłości, bądź też powrót osób z przeszłości. Tak więc miesiąc maj będzie takim miesiącem, gdzie na początku możecie uznać, że wszystko idzie po waszej myśli, aż tu nagle no coś niestety się rozleci, ale mimo wszystko będziecie miło wspominać ten miesiąc właśnie ze względu na jakieś osoby z przeszłości. I teraz czerwiec.
Jeżeli chodzi o osoby samotne, tutaj w czerwcu macie szansę na poznanie mężczyzny do stałego związku. Tutaj akurat mi się pokazuje w karcie cesarza, a także macie szansę poznać mężczyznę, jeżeli byście się akurat na tego pierwszego nie zdecydowali, macie szansę też poznać mężczyznę, który już będzie dość mocno tak jakby naznaczony w życiu. Może być to mężczyzna po rozwodzie, mężczyzna w każdym bądź razie inteligentny. A na początku może wydawać Wam się dość oschłą osobą, ale to on tylko i wyłącznie sprawia pozory. Dla niektórych osób będzie to miesiąc, w którym będziecie musieli załatwiać bardzo dużo spraw urzędowych i właśnie z tego względu, że być może pewne sprawy rozwlekaliście na później, a to już będzie akurat ten już ostatni dzwonek. Dla osób właśnie, które szukają pracy, to jak najbardziej a na początku miesiąca macie szansę znalezienia pracy i to takiej pracy, która może okazać się już taką na dość długi okres czasu. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. To tą połowę miesiąca sobie oddalimy troszeczkę dalej. Miesiąca, połowę roku. Teraz lipiec. Ok, jeżeli chodzi o lipiec. Lipiec tutaj przedstawia się jako dość taki ciężki, trudny miesiąc, z tego względu, że być może stracicie pieniądze, bo ktoś Wam obiecywał złote góry i Wy niestety nie jesteście w stanie podjąć jakiejś konkretnej decyzji lub też ta strata tych pieniędzy spowodowała, że teraz nie jesteście w stanie określić się, w którą stronę pójść i będziecie się właśnie czuli tak jakby zamknięci, tak jak tutaj w złotym w baniaku i nie będziecie wiedzieli, co dalej robić. Będzie to dość trudny miesiąc, tak więc uważajcie na wszelkiego rodzaju propozycje szybkiego zarobku. Uważajcie na złodziei, uważajcie na to, co podpisujecie, bo niestety możecie dużo, dużo stracić. Uważajcie po prostu na obietnice gruszek na wierzbie. Lipiec, teraz sierpień.
Jeżeli chodzi o miesiąc sierpień, tutaj karty pokazują, że może być taka sytuacja, że część z Was będzie inwestowała w jakieś doszkalania, a w jakieś kursy, bądź też będziecie wydawać pieniądze na Wasze dzieci. Miesiąc będzie miłym miesiącem. Nie wiem, czy ja powiedziałam czerwiec, a to jest sierpień. Miesiąc będzie dość miłym miesiącem. Macie szansę się zakochać. Będzie na pewno bardzo sympatycznym miesiącem. Możecie, jeżeli właśnie będziecie na jakimś wyjeździe, macie tę szansę poznać kogoś. Ta osoba może być osobą dużo młodszą od Was, ale w każdym bądź razie w jakiś tam sposób Was zauroczy. Teraz sprawdzamy miesiąc wrzesień. Jeżeli chodzi o miesiąc wrzesień, to będzie dość taki, przynajmniej pierwsza połowa miesiąca będzie dość taką, takim czasem dość depresyjnym. Nie będziecie się czuli dość komfortowo, jeżeli chodzi o wasz stan emocjonalny. Tutaj może być też kwestia, że pewne rzeczy będziecie chcieli przemyśleć, tak jakby odpocząć. Jeżeli chodzi o osoby samotne, tutaj macie szansę, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, macie szansę poznać mężczyznę, który nie do końca będzie do wzięcia. Osoba będzie dużo starsza od Was. I jeżeli chodzi o mężczyzn, bądź też o kobiety, prawda, bo tego też nie wykluczam, Wy tutaj też macie szansę poznać kobietę, która jest osobą dobrze sytuowaną, jest osobą rzeczową, konkretną, z jakimś dorobkiem. Ta osoba też może być osobą, która tak jakby chciała Wam pomóc i wyjść, że tak powiem, z takiego letargu, bo to ten miesiąc będzie takim miesiącem, w którym tak jakbyście zatrzymali się na chwilę i próbowali zastanowić się, co dalej, co należy robić. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, tutaj też jak najbardziej jest szansa na znalezienie jakiejś pracy. Jakaś kobieta może Wam w tym pomóc. Zaraz sprawdzamy miesiąc październik. A jeżeli chodzi o październik, tutaj tak jakby ten miesiąc był trochę miesiącem takim, gdzie musicie walczyć o kwestie zawodowe. Być może będziecie musieli walczyć o podwyżkę w pracy. Tu też może być taka kwestia, że będziecie musieli się wykazać w waszym obecnym miejscu pracy, bądź też jeżeli szukacie pracy, też będziecie musieli się bardzo wykazać, pokazując to, co umiecie.
Osoby samotne mają szansę poznania kogoś, przynajmniej jeżeli to nie będzie związek, to będzie relacja, która na pewno w jakiś tam sposób sprawi, że będziecie się czuli dowartościowani. Tutaj mi akurat to połączenie kart pokazuje związki, które są tak zwanymi układami, że druga strona czerpie jakieś korzyści z bycia w związku z tą konkretnie osobą. W każdym bądź razie w tym miesiącu pieniędzy Wam nie zabraknie. Teraz listopad, jeżeli dobrze liczę, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, tak, listopad. Jeżeli chodzi o listopad, tutaj karty pokazują, że jeżeli jesteście kobietami, które staracie się o dziecko, jak najbardziej macie szansę na początku listopada. Tutaj pokazuje mi się kwestia, że na przykład jeżeli jesteście osobami, które są aktualnie, znaczy aktualnie jak będziecie w listopadzie w jakiejś takiej relacji romansowej, to też żebyście uważały na to, żeby nie zajść w ciążę z waszym kochankiem. Jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy szukają kobiet, to też jak najbardziej macie szansę poznać taką kobietę, która stanie się dla Was tą jedyną, jeżeli chodzi o kobiety. Tutaj jest możliwa sytuacja, że mężczyzna z przeszłości znowu powróci, tak jakby się starał znowu mieć tutaj z Wami jakiś kontakt, choć może być taka sytuacja, że akurat pod koniec miesiąca, pod koniec listopada wiele kwestii będzie w jakiś sposób zablokowana i nie będziecie mogli ruszyć do przodu. Teraz sprawdźmy miesiąc grudzień. Jeżeli chodzi o grudzień, tutaj karty pokazują tak jakby sami siebie oszukujecie, wyjdą pewne sprawy na światło dzienne, tak więc jeżeli, że tak powiem, niewinnie kogoś okłamujecie, musicie uważać, żeby to po prostu nie wyszło na jaw. Tutaj są możliwe jakieś nowe projekty, nowe wchodzenie w jakieś nowe ścieżki życia, bądź też informacja, którą otrzymacie w grudniu, nakieruje Was właśnie, żeby podążać jakąś nową ścieżką. W każdym bądź razie informacja, która być może była ukrywana, nagle wypłynie na wierzch, sprawi, że coś nowego pojawi się w Waszym życiu. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!